Małe Królestwo Bena i Holly.
Dzisiejsza przygoda rozpoczyna się w malusieńkim
Burdelu na
Penisy.
Gdzie jesteś? O, cześć Ben. Mogę się z tobą pobawić?
Co ty pierdolisz, kurwa, głupoty?
Ja myślałam, że
Jesteś gejem.
Skąd?
Co to kurwa za jakieś pedalskie uwagi?
To mi się podoba. Czy ja też mogłabym wziąć udział?
Zawody elfów to nie zabawa. To poważna sprawa. Teraz podnoszenie ciężarów. Och, ten żołądź sporo waży.
Widzę, że kolegi dawno na siłce nie było. Patrząc po łapie, to jakieś 2 tygodnie.
Abracadabra. To łatwizna.
Mam kontuzję łydki.
O. Są inne konkurencje?
Na przykład skoki. Hopla! Nie są dla wróżek, tylko dla elfów.
Księżniczko Holly, czas na lekcję.
Chodzi o to, nianiu, że Ben bierze udział w zawodach elfów. Możemy tam pójść.
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona?
Grupka spoconych dookoła.
Popierdoleńców.
Czego się kurwa przypierdalasz? No czego?
Spójrz, w zeszłym roku wygrałem ten puchar za skok wzwyż.
Jejku!
Jeśli chcesz, zaraz ci wyczaruję taki sam.
Łokieć, pięta, dwa browary, nie masz taty ani mamy, poza tym jesteś adoptowany.
Hurra! Wygrałam puchar!
Brawo!
Nie można tak po prostu wyczarować trofeum. Trzeba na nie zapracować.
Niepotrzebny nam tutaj mięczak, mdlejący po usłyszeniu najcichszego smoczego bąka.
Sam bądź przeklęty, pajacu.
What is up, Trouble Alert Nation? I'm your host, Killer Keemstar. Let's get right into the news.
Zróbcie miejsce dla księżniczki Holly. Przepraszam, proszę mówić dalej.
A, witamy panią nianiu.
Siema, siema, kurwa, witam.
W związku z obecnością <clears throat> wróżek w naszym gronie, przypominam, że nie wolno używać magii w trakcie zawodów i w żadnym wypadku nie wolno latać.
Ojej, miałam rację. To będzie okropnie nudne.
Zaczynamy pierwszą konkurencję. Bieganie.
Zobacz, tam jest Ben!
Do biegu. Gotowi. Hop!
PatrzJakJedzie, PatrzJakToczy. PatrzJakJedzie, PatrzJakToczy.
Ojej, wcale mnie nie słyszy.
Pouciekali jak zające.
Czy mogę? Dziękuję. Spróbuj przez to, księżniczko.
Ben! Ben!
Co?
Biegnij, chłopcze, biegnij.
Mam bardzo wrażliwe uszy.
Czego pizdę drzesz, kutasie?
Zwycięzcą biegu jest Elf Barnaba.
O nie! Ben przybiegł ostatni.
Niedobrze. Elfy bardzo się złoszczą, kiedy się im przeszkadza.
No po prostu kurwa, no nie.
Kurwo, nie masz talentu, nie imponujesz mi, widziałem lepsze. Wypierdalaj, idź się zajebać.
Proszę zawodników o przygotowanie się do następnej konkurencji. Zaczynamy skok wzwyż.
Widziałam, jak potrafisz skakać. Na pewno wygrasz.
Mam nadzieję.
Żeby tylko wygrał. Trudno wytrzymać z marudnym elfem.
A teraz ubiegłoroczny zwycięzca skoku wzwyż, Ben Elf.
Trzymaj się, Ben.
Tak! Uda ci się! Brawo, brawo, Ben! Widzisz, mówiłam ci, że nikt nie zauważy.
Ktoś tutaj posłużył się magią.
On wie.
A to podła gnida!
Droga nianiu.
Słucham?
Bardzo proszę o twoją różdżkę. A Ben zostaje zdyskwalifikowany i przegrywa.
No gdzie spalony, ty kurwa z tą chorągiewką swoją pierdolony w dupę płaską jebany. Kurwa, gdzie on widział spalonego? Stevie Wonder, kurwa, pierdolony równo w chuja, kurwa. Kurwa, pedał Jerychoński, no kurwa, w dupę jebany.
Słuchaj, odcięty na plecie platformowy. Ty sobie mordy z tonogą nie wycieraj, bo w tą mordę to ci napluć można. Chcesz złapać cię pod sejmem, nacharać ci w ryj, w kurwę jebany ty kondonie?
To nie była wina Bena.
To był mój pomysł. Przepraszam, Ben.
Martwiłyśmy się, że nic nie wygrasz.
Mogłem wygrać i w biegu, i w skoku wzwyż. A przez was nic nie wygram.
My dick is big, my dick is very big, my dick is big, my dick is very big.
I saw his dick, it's big, it's very, very big. I lick his dick, it's big, it's very, very big.
My dick so big, it did it so. My dick so big, it lives next door. My dick so
Do zobaczenia.